Cześć, z tej strony Szymon Zeifert z Kwadransu dla gitary.pl. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z Marcinem Jakubczakiem, który jest autorem programu Pogromca Gryfów. Cześć Marcin, zacznij proszę od tego, jak w ogóle to się zaczęło, skąd pomysł na stworzenie tego programu?
No cześć Szymon. Zaczęło się wszystko, można powiedzieć, od postanowienia noworocznego. To był rok, i to było dość dawno, bo to był rok 2015, z 2014 na 15. Wtedy sobie postanowiłem, że no po prostu chcę wreszcie opanować dźwięki na gryfie, no bo nigdy tego nie zrobiłem, zawsze jakoś tak kulało, powiedzmy, że tylko na jednej strunie coś tam umiałem. No i takie sobie zrobiłem postanowienie, no i wiadomo jak to jest z postanowieniami. Przychodzi ten rok, który miał nadejść, no i zaczynam się uczyć. No i okazuje się, że no oczywiście jest to żmudne, trudne, nudne, nieciekawe i szukałem jakiegoś sposobu. W internecie jest bardzo dużo różnych tak naprawdę sposobów na opanowanie tego zagadnienia, no ale żaden nie podchodził, albo jeżeli podchodził, to tylko tak naprawdę na chwilę. No i postanowiłem, a że robię gry od jakiegoś czasu, takie małe gry komputerowe, to postanowiłem, że sobie zrobię taką jakby gierkę. Jeden z tych sposobów sobie zamienię w taką grę komputerową. No i tak się narodził ten pomysł. I tak nie przedłużając tego już, potem się rozrósł o kolejne kilka innych gierek i powstał zarys programu, który potem się przerodził w Pogromcę właśnie w 2015 była pierwsza część, a teraz jak już po 5 latach, bo już w sumie 2020, teraz właśnie skończyłem robić jakby drugą część tego programu. Tak to w skrócie można powiedzieć wyglądało.
Mhm. Rozumiem, że te części, te dwie wersje czymś się różnią. Jakbyś mógł powiedzieć o jakichś głównych różnicach między nimi.
No tak, one się tak naprawdę różnią, bardzo się różnią, bo pierwsza część to były właściwie w sumie 3 gry, no i tam kilka lekcji, w sumie 10 lekcji, no i to było tyle. A w tym nowym Pogromcy to tak naprawdę jest bardzo dużo rzeczy dodanych, które tak naprawdę na przestrzeni czasu wymyśliłem, uznałem, że będzie fajnie dodać. Szczególną taką rzeczą dużą, którą dodałem, to jest taka dla początkujących, bo w pierwszej części nie było czegoś takiego, że jest taki jakby mini kurs. W jednej z pierwszych lekcji jest taki mini kurs dla początkujących, że po kolei każda struna jest jakby opisana, potem są opisane skróty, jak z nich korzystać i są do tego też dodane ćwiczenia właśnie interaktywne w formie takich małych gier komputerowych. To jest jedna taka główna rzecz. Drugą to są takie systemy motywacyjne, które tam dodałem, żeby jeszcze bardziej nakręcić całość tego, żeby się po prostu przyjemnie i długo grało po prostu w ten program, aż się nauczyć, żeby nie odchodzić od niego, bo to jest też główny problem, że po prostu nauka jest nudna dźwięków. Z tym programem jest oczywiście fajniejsza, no ale też w pewnym momencie może się znudzić. No i chodziło mi o to, żeby jeszcze, jeszcze dłużej to robić fajniej i w ogóle. No i dodałem takie motywacyjne systemy, tu ja tylko z nazwy na razie wymienię, może potem sobie pogadamy. To się nazywa system gryf coinów, to są takie monety do zdobywania. System właściwie kolekcja gryfów, no i system trofeów. To sobie może później jeszcze omówimy.
Mhm.
Tak to wygląda.
Zakładając, że po tej na przykład rozmowie ktoś będzie zainteresowany, żeby zdobyć Pogromcę, co dokładnie się składa? Co taka osoba otrzyma razem z Pogromcą?
No więc Pogromca ogólnie, bo to tak w sumie nie powiedziałem, to jest ogólnie program komputerowy, który składa się z 4 gier, z 28 ćwiczeń na strunach i takich tam jeszcze ćwiczeń, które przybliżają metodę nauki dźwięków na gryfie. To jest program komputerowy. Do tego jest e-book, czyli tak właściwie taki podręcznik, który wyjaśnia całą teorię stojącą za nazewnictwem dźwięków i taką wzajemnymi korelacjami między dźwiękami na strunach.
Okej, i jeśli załóżmy chce się nauczyć tych dźwięków na gryfie właśnie używając Pogromcy, jak wygląda cały ten proces nauki?
Znaczy to wygląda w ten sposób, że tutaj może bym pokazał w ogóle, jak wygląda chociażby pierwszy
Mhm.
ekran programu. Tylko sobie tutaj przełączymy. No więc to jest ekran główny programu. Na początku wszystko jest jeszcze jakby zablokowane, bo to się w trakcie programu odblokowuje, wykonując odpowiednie ćwiczenia i zaliczając po prostu te ćwiczenia. To są właśnie te 4 gry, które jeszcze nie są dostępne i one w miarę rozwiązywania lekcji się pojawiają. I teraz program składa się tak z 10 lekcji, które na początku wprowadzają w zagadnienia teoretyczne związane z nazewnictwem dźwięków, później też wyjaśniają aspekty samego programu, tłumaczą jak grać w gry oraz te wszystkie mechanizmy motywacyjne są tutaj wyjaśnione. Z tego się składają lekcje. Potem program składa się także z 4 tych gier, tak jak już mówiłem. No i w sumie to jest tyle. Aha, jeszcze podręcznik, tak, jeszcze jest podręcznik, który tak naprawdę towarzyszy przez 3 pierwsze lekcje, które są teoretyczne i które wyjaśniają zagadnienia dźwięków. I tutaj w sumie myślę, że to jest tyle na razie do pokazania, bo nie będziemy wchodzić głębiej na razie w
Mhm.
program.
Wygląda to ciekawie o tyle, że jest nie takie nudne jak po prostu wkuwanie dźwięków na gryfie, każda strona po kolei na przykład. Co ogólnie jak ktoś ma tyle samozaparcia, żeby to zrobić, to w koniec końców się nauczy. Ale tak jak mogłem też, po pierwsze oglądam to, co pokazujesz, a też miałem przyjemność przetestować sobie ten program, no to jest to po pierwsze duża frajda korzystanie z tego, a po drugie dużo szybciej wydaje mi się, patrząc po sobie, te dźwięki się zapamiętuje. Czy mógłbyś powiedzieć jeszcze, jakie są korzyści Pogromcy nad innymi, bardziej standardowymi metodami uczenia się dźwięków?
Mhm.
Znaczy, sam proces nauki poprzez pogromcę to już jest, powiedziałbym, atrakcyjna forma, bo po prostu tak naprawdę bawisz się, grasz sobie w grę, tak jak inne małe gierki komputerowe, sobie coś tam klikamy, coś sobie tam zbieramy, no i tak naprawdę nic z tego nie mamy. A tutaj każda gra, każde zagranie to tak jakby przybliża cię do celu, czyli coraz bardziej, coraz lepiej zapamiętujesz dźwięki na tym gryfie i tak naprawdę to jest samo to, ale główną rzeczą, którą ja chciałem osiągnąć, to jest to taka jakby motywacja. Jeżeli komuś będzie spadała motywacja, to wbudowałem właśnie tak dużo tych czynników motywacyjnych, czyli na przykład rzeczywiście ten system gryf coinów, tak samo system zbierania gryfów, bo to tak jest jakoś człowiek skonstruowany, że jak widzi, że coś trzeba zbierać w grach no, szczególnie, no to po prostu to robi. Nawet tak od niechcenia, czy tam powiedzmy z takim w cudzysłowie przymusem i po prostu sobie gra. A to się przekłada znowu na coraz lepszą znajomość, bo cały czas jakby grasz w te wszystkie gry, rozwiązujesz te wszystkie ćwiczenia, żeby to po prostu odkryć. I to są według mnie główne korzyści, a przy okazji jeszcze gry wywołują taki, nazwijmy to, syndrom kolejnej partyjki, bo to też tak jest, że po prostu na pewno każdy, kto gra w gry, to wie, że zagrałem raz, okej, no to sobie jeszcze zagram raz, może jeszcze 10 razy. A tu właśnie o to chodzi, żeby to było, żeby grać po prostu, żeby grać w tego pogromcę. Oczywiście wiadomo, że przeplatać to trzeba też z prawdziwą gitarą, bo to też można, do ekranu się można przykleić na zbyt długo, ale właśnie o to chodzi. I głównym moim celem właśnie było zbudowanie tego w taki sposób, żeby to było uzależniające, angażujące. No i myślę, że to osiągnąłem właśnie poprzez te mechanizmy, które tam wbudowałem.
Czyli mamy po pierwsze to, że to działa skutecznie i jest przyjemne. Mamy te mechanizmy takiej grywalizacji, które motywują właśnie, nie jest tak na zasadzie o nie, muszę jeszcze 10 minut poćwiczyć, tylko bardziej czy jeszcze uczknę gdzieś tam 5 minut, żeby sobie poklikać, pograć.
No dokładnie.
Czy coś jeszcze możesz tutaj powiedzieć na temat tych zalet pogromcy?
Mogę mówić długo. Na przykład mogę powiedzieć o właśnie o tych gryfach mogę trochę więcej powiedzieć, bo w sumie za tymi gryfami nie stoi tylko to, że się po prostu zdobywa tak o, dla kolekcji, chociaż to też jest takie dość, myślę, ciekawe, ale za nimi też stoi taki aspekt, żeby się odzwyczaić od jednego schematu, bo to się można w pewnym momencie, patrząc na schematy, tak samo w internecie, jak patrzymy po prostu na taki biały schemat gryfu i ona tam ma jakieś kropeczki, powiedzmy te markery w odpowiednich miejscach, można się przyzwyczaić do tego, no i tak się jakoś nauczyć, że przy piątej kropce na strunie szóstej mamy A. Ktoś się nauczył i tak ma po prostu w głowie piąta A, okej. Ale nagle jak się okazuje, że nie ma markerów, albo jak na przykład markery są inne, albo w innym miejscu, no to już czasem jest takie zawahanie, gdzie tu jest piąty próg, gdzie tu jest cokolwiek. I dlatego właśnie też zrobiłem właśnie te gryfy takie dość zróżnicowane, bo je można, no bo nie powiedziałem, je można wykorzystać właśnie później. Każdy zdobyty gryf się wykorzystuje w tych wszystkich grach, które się już wcześniej nauczyło.
No i właśnie te gryfy można tam wykorzystać. Może tutaj też pokażę znowu na przykładzie jakimś, jak wyglądają te różne gryfy. Na przykład mamy taką grę, która uczy na przykład, która uczy znajdywania bardzo szybko dźwięków o tej samej nazwie, czyli wygląda to w ten sposób, że program losuje na przykład dźwięk fis i trzeba pokazać na całym gryfie wszystkie fisy, tak jak ja to teraz tutaj robię. Oczywiście wcześniej jest wytłumaczone, jak się tego nauczyć, są też ćwiczenia, które pomagają to wszystko ogarnąć. To nie jest tak, że od razu jesteśmy rzuceni w coś takiego, ale tak to mniej więcej wygląda. I mamy schemat gryfu taki bardzo standardowy i na nim tak naprawdę cały czas się uczymy. Tutaj przerwę, żeby nie było. No i teraz pokażę te inne gryfy, bo tutaj już mam całą kolekcję odkrytą. Oczywiście to tak nie wygląda na początku. Na początku jest tylko właśnie ten jeden dostępny, który widać. No ale na przykład użyjmy jakiegoś gryfu bardziej takiego już, który nam troszkę zamiesza, chociażby na przykład takiego. Albo nawet takiego. No i wracamy do tych trójkątów. I już troszkę inaczej to wygląda. Tutaj mamy inaczej już markery, już gryf jest taki, ma inną ilość progów, jest po prostu inny schemat, jest na przykład ciemny, ktoś się przyzwyczaił do jasnego i troszkę to inaczej wygląda. Na przykład inny gryf, który na przykład zupełnie inaczej będzie wyglądał, to chociażby taki mocno zagmatwany gryf, to już w ogóle myślę, że szare komórki mocno wzbudzi. Tutaj już właściwie prawie, że nic nie widać, a takie gryfy też się zdarzają. No i też można na przykład zagrać. Ja spróbuję tutaj, zobaczymy, jak mi to pójdzie na takim gryfie. Znajdowanie dźwięków, na przykład dźwięk E. No to powiedzmy, tutaj jest, tutaj. No jakoś to idzie. No i tak to mniej więcej wygląda z tymi gryfami. Więc podsumowując, jest to takie uniezależnienie się od takiego jakby schematu, takiego najprostszego, czyli na przykład takiego, poprzez różne schematy, które się odkrywa. To jest taki dodatkowy aspekt tego wszystkiego.
Pamiętam z przeglądania tego programu, miałem okazję to zrobić, zainteresował mnie także tryb edukacyjny. Mógłbyś w paru słowach powiedzieć, o co tutaj chodzi?
Tak. Tryb edukacyjny to jest właśnie też taki jeden duży, nowy aspekt, który dodałem do Pogromcy właśnie tej drugiej części, który tak właściwie też dla siebie zrobiłem, bo bardzo, bardzo mi coś takiego też było potrzebne jeszcze.
Żeby coś takiego mieć. I polega to na tym, że jak już się zapoznamy wstępnie z grami, każdą grę już jakoś wstępnie poznamy, to tryb edukacyjny daje jakby możliwość modyfikacji tych gier. Dzięki temu można sobie na przykład zawężać obszar gryfu, można sobie na przykład też zupełnie wyłączyć upływ czasu, można sobie wybrać odpowiednią strunę, tam w odpowiedniej grze oczywiście, bo to w niektórych grach się nie da struny wybrać. I można po prostu tak jakby modyfikować i dostosowywać gry do tego, co jest jeszcze potrzebne, bo się może okazać na przykład, że ktoś już dobrze rozpoznaje wszystkie dźwięki, oprócz na przykład struny drugiej, czy na przykład trzeciej. No i można sobie gry dostosować tak, żeby właśnie nacisk położyć na tą drugą strunę. Albo na przykład na dźwięki.
Mhm.
Tak samo może być, że ktoś już rozpoznaje dobrze dźwięki główne, a tych dodatkowych nie rozpoznaje jeszcze tak dobrze, więc można sobie ograniczyć całość do dźwięków dodatkowych i na przykład do tej jednej struny i sobie tak to rozpisywać. I myślę, że według mnie to jest takie najfajniejsze narzędzie, które tutaj mamy, bo je można jeszcze używać później, na przykład jak się już na przykład uczy akordów, jakichś dźwięków akordowych, można sobie tak ograniczyć dźwięki do akordów, można sobie odpowiedni tam zakres gryfu wybrać, no i sobie ćwiczyć, gdzie te dźwięki tak naprawdę leżą, żeby sobie jakoś tak wyrabiać takie, gdzie leżą na przykład dźwięki z akordu C, C-dur, czy C-moll, czy jakiegokolwiek innego.
Mhm.
Tak samo ze skalami.
Mhm.
Myślę, że to jest takie już wyjście ponad to, co tak naprawdę program powinien oferować, czyli naukę dźwięków, to już jest taki dodatkowy tryb.
No, dla mnie też się wydaje super interesujące z racji tego, co mówisz. Nie uczymy się tylko dźwięków po prostu na gryfie, ale można naprawdę praktycznie wszystko, czego uczymy się na gitarze, można uczyć się poprzez to, czyli dźwięki akordowe, skale i tak dalej. Jest to jakby samo w sobie jest osobnym, można powiedzieć, programem z bardzo dużymi możliwościami, więc to jest świetna sprawa, że to zrobiłeś. Ja mam pytanie, ponieważ sam lata temu troszkę się programowaniem interesowałem i coś tam pisałem. Powiedz, czy to sam wszystko robiłeś, czy ktoś ci pomagał, jak to wyglądało od tej strony?
No to tutaj muszę się tak przyznać nieskromnie, że tak, Pogromca to jest w ogóle całkowicie <laughs> dzieło jednej osoby, <clears throat> czyli moje. I tak, grafikę robiłem sam, kodowanie robiłem sam, pomysły wymyślałem. Znaczy wiadomo, że tam testowałem z różnymi osobami, tam konsultowałem, ale też wymyślałem sam. Te wszystkie dodatkowe moduły, to akurat miałem z pierwszego Pogromcy miałem pewien feedback, czego na przykład brakuje lub co można by było zmienić, więc to też w miarę możliwości wdrażałem, to co uznawałem za takie rzeczywiście, co jestem w stanie zrobić i co rzeczywiście może pchnąć do przodu. Ale tak, no wszystko zrobiłem ogólnie sam. No jest to, tak sobie teraz na to patrzę, jak już ten program jest ukończony, że jest to taki dość spory wyczyn, bo trwało to, robienie drugiego Pogromcy trwało prawie właściwie ponad półtora roku, takiej codziennej pracy, po kilka godzin nawet. Więc tak, tutaj się Tak to wygląda. Po prostu zrobiłem to, można powiedzieć, sam.
Gratulacje, bo jak mówię, wiemy, ile napisanie nawet prostej rzeczy zajmowało.
No, dziękuję.
Ale wracając już do potencjalnych osób, które byłyby zainteresowane, czyli właściwie potencjalnie każdy gitarzysta, ale właśnie powiedz w paru słowach, dla kogo twoim zdaniem konkretnie jest ten program? Kto najwięcej z niego skorzysta?
Znaczy, myślę, że najwięcej skorzystają osoby, które jeszcze nie znają rozmieszczenia dźwięków, bo po prostu nie będą gdzieś tak po omacku, tak jak ja na przykład szukałem po omacku tak długo, właściwie latami się nie mogłem tych dźwięków nauczyć, więc trafią na coś, co tak naprawdę no, jest w stanie ich nauczyć i też zachęcić do tej nauki, też przytrzymać ich przy tej nauce. Ale myślę, że też osoby zaawansowane, które mają jakieś, powiedzmy, luki, no bo tak się zdarza, że są pewne części gryfu, które są mniej poznane, a są części, które są bardzo dobrze poznane. Myślę, że program też właśnie im pomoże, a też może im pokaże, że jeszcze tego nie umiem tak, jak myślałem, bo tam tryby, znaczy gry na poziomach trudności takim najwyższym, to naprawdę są bardzo wymagające, to ja ledwo daję przy tym radę, mimo że ja z tym programem obcuję już bardzo długo. Więc to myślę, że można powiedzieć, że dla każdego, kto jeszcze uważa, że no nie opanował gryfu tak super wspaniale.
No, dzięki za rozmowę, będziemy już kończyć, żeby nie przedłużać. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że jak najbardziej jest to, te najtrudniejsze poziomy są wymagające i sam zdarzyło mi się potknąć w kilku miejscach, więc dla mnie ten program też jest korzystny, więc tym bardziej myślę, że ktoś to, nawet osoby, które, tak jak wspomniałeś, mają całkiem dobrze ten gryf opanowany, ale chcą to robić błyskawicznie i na całym gryfie bez tych takich troszkę gorszych obszarów. Dla mnie na przykład czwarta struna się okazało zdecydowanie najgorzej wychodzi, o ile na przykład załóżmy druga, pierwsza, praktycznie wszystkie inne to szło bez większego problemu, to ta czwarta z jakiegoś powodu była taka 2-3 razy gorsza niż pozostałe, więc ten tryb edukacyjny na przykład tutaj mogę sobie ustawić, co dokładnie chcę ćwiczyć i w ten sposób w krótkim czasie znacznie poprawić, więc myślę, że powtórzę to, co ty mówisz, ale praktycznie każdy, o ile ktoś nie ma naprawdę opanowanego wybitnie gryfu, dużo jest w stanie na tym skorzystać, szczególnie kiedy mamy ten tryb edukacyjny, gdzie możemy ćwiczyć później dźwięki akordowe, skale i tak dalej, więc kawał dobrej roboty. Więc dzięki wszystkim za obejrzenie, dzięki Marcin i zachęcam do skorzystania z programu.
Ja również dziękuję i do zobaczenia wewnątrz programu.
Wejdź na www.pogromcagryfow.pl.